TYFLOAkademia przedstawia.
Witam serdecznie, nazywam się Katarzyna Widort, jestem instruktorem czynności dnia codziennego. Oglądacie kanał TYFLOAkademia. W dzisiejszym odcinku przedstawię proste sposoby, jak radzić sobie z codziennością. To jest długopis PenFriend. PenFriend służy do oznakowywania przestrzeni. Umożliwia nagranie naszego głosu na specjalnych naklejkach, które przyklejamy do produktów, które chcemy oznakować. Mogą to być produkty typu przyprawy, ale również mogą to być oznakowane ubrania, na przykład używając naklejek do pranej odzieży możemy oznakować ubrania, w, jak, w jakim są kolorze oraz w jakiej temperaturze je prać. PenFriend może nam posłużyć do nagrywania ważnych informacji w kalendarzu, na przykład przypomnienie o spotkaniu. Jak nagrywamy? Najeżdżamy długopisem na naklejkę, włącza się światełko, które informuje o tym, że długopis znalazł kod kreskowy. Przytrzymujemy guzik nagrywania. Spotkanie o piętnastej. Nagrałam informację o tym, że spotkanie odbywa się o godzinie piętnastej. Wkleję karteczkę do kalendarza i po najechaniu długopisem spotkanie o piętnastej. PenFriend odczytał mi moje nagranie. Do oznakowywania możemy używać również farb puchnących, tak zwanych farb trzy D. Możemy kupić je w specjalistycznych sklepach lub wykorzystać farby na przykład witrażowe, które są dedykowane dla dzieci. Można je kupić w sklepach papierniczych. Oznakowywanie tymi farbami polega na tym, że nanosimy kropkę w konkretne miejsce. Po wyschnięciu będziemy mogli dotknąć faktury, która umożliwi nam zlokalizowanie punktu, który oznakowaliśmy. Możemy oznakować tak między innymi pralkę, zmywarkę czy kuchnię indukcyjną, ale również różnego rodzaju pudełka. Oznakowywanie zmywarki. E, Mamy pokrętło skokowe i możemy oznaczyć na przykład miejsce, w którym mamy tryb eko, czyli w tym przypadku górę. Nanosimy kropkę, czekamy, aż zastygnie. Po zastygnięciu będziemy mogli, obracając pokrętło, zlokalizować kropkę i zlokalizować wejście pokrętła. Do oznakowywania możemy również użyć samoprzylepnych naklejek silikonowych, naklejek z pianki lub naklejek papierowych. Pokazuję teraz naklejki silikonowe, które również można kupić dedykowane dla osób niewidomych w specjalistycznych sklepach oraz w sklepach papierniczych, księgarniach.
Dobrze, i takim znacznikiem chciałabym teraz oznaczyć sobie temperaturę czterdziestu pięciu stopni. Więc znacznik przyklejam na temperaturze, przytrzymuję, aby się dobrze trzymał. Obracając pokrętło, wiem, że jest oznaczony punkt czterdziestu pięciu stopni. Kuchnia indukcyjna i jej oznakowywanie. Użyjemy samoprzylepnej piankowej gwiazdki do oznaczenia włącznika. Gwiazdkę odklejamy od karteczki i przyklejamy przy włączniku. Przy włączniku mamy przyklejoną gwiazdkę. Żeby odnaleźć włącznik, szukamy naklejonej gwiazdki i przesuwamy palec do góry, aby włączyć indukcję. Jesteśmy w tematyce kuchennej. Chciałabym teraz zaprezentować czujnik cieczy. Jest to sprzęt, który umożliwia nam wlewanie płynu do kubka. Czujnik cieczy wygląda następująco. Z jednej strony, która zostaje poza kubkiem, mamy baterię. Od wewnętrznej strony mamy diody, które umieszczamy w kubku i możemy dzięki temu bezpiecznie nalewać wodę. Nalewamy wody. Słyszymy pierwszy dźwięk. To jest czujnik dwupoziomowy, więc możemy jeszcze dolać. Słyszymy drugi dźwięk i wiemy, że kubek jest pełny. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał TYFLOAkademia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.